Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przyszedł sezon na truskawki. Kiedy przechodziłem koło sklepu i zobaczyłem je, to naprawdę poczułem ich zapach i przypomniały mi się czasy, kiedy mieszkałem w Polsce i chodziłem z mamą na targ i tych truskawek wszyscy mieli naładowane naprawdę takie kopy. Wrzucali je do woreczków i sprzedawali po 5 zł, czy tam nie pamiętam ile. No i naprawdę to był świetny czas i tylko raz w roku się to zdarzało, kiedy naprawdę truskawki po prostu eksplodowały. I to jest piękna rzecz, piękna rzecz. I pokażę wam, jak zrobić koktajl z takich truskawek. Oczywiście jak koktajl, to i alkohol. Będziemy używać do tego wódki. Tak więc, jeżeli chcecie oglądać ten film dalej, to musicie mieć 18 lat. Jeżeli macie, no to poproszę o dowodzik. A jeśli nie macie dowodziku, to wujek PA weźmie was za rączkę, bo widzi, że zgubiliście się na polskim YouTubie, no i zaprowadzi was do waszej krainy. To proszę kliknąć tutaj, tutaj będzie filmik dla was. Tego już nie oglądamy. Dobranoc i pa. Pa, pa. Mam nadzieję, że zostaliśmy sami, są tylko poważni, pełnoletni widzowie. Tak więc, od czego zaczynamy? Zaczynamy od truskawek. Musimy obciąć im te końcówki, no albo możemy po prostu je wyrwać. One już wcześniej były myte. No i na jeden koktajl musimy ich trochę dużo zużyć. Dobrze, kiedy truskawki są już gotowe, to wtedy do nich dosypujemy trochę cukru, bo jak wiadomo, cukier i truskawki to jest naprawdę świetna rzecz. Ja wrzucę 3 łyżeczki. No i musimy je zmiażdżyć, nie? Dobrze, truskawki są zmiażdżone, cukier też się w nich wymieszał i teraz zajmiemy się limonką, bo ona jest tutaj ważna. I musimy ją obrać sobie ze skórki. Tylko nam ta wnętrzność jest potrzebna, prawda? Tak więc obieramy ze skórki w ten sposób. Możemy też użyć cytryny, bo ja wiem, że z limonkami w Polsce czasami różnie bywa. Hopla, to jest taki orzeźwiający drink. Naprawdę, o stary. No i teraz sobie to dzielimy. Hop. Kroimy. Chodzi o to, żeby zostawić się właśnie tego cytrusa w takich kawałkach, bo można później je ssać i to jest naprawdę coś fantastycznego. No i teraz co? Teraz wykładamy. Ok. Zanim jeszcze wyłożymy, to musimy sobie trochę wódki tutaj odmierzyć. Ja mam taką botaniczną wódki od Magdy. Magda została z urodzin od Magdy. Co nie chciała pić, nie?
Nie, że nie chciała, tylko...
Dobra. Tylko co? No to masz.
Tylko została, no.
Chcesz?
Nie, nie lubię wódki.
Dobra, dajemy jeden. To właśnie zależy, jak ktoś lubi wódkę, to może dać tej wódki trochę więcej, nie? A jak nie, no to ja sobie dam z 3 kieliszki. Zobaczymy, jak będzie, nie? Będziesz też pić?
Nie.
Nie? Dobra. Dobra, i jedziemy.
Tej wódki nie będzie tutaj czuć. To jest naprawdę... O, powąchajcie, powąchajcie. Truskawki, truskawka. Pamiętam kiedyś w przedszkolu taka jedna fajna dziewczyna przebrała się na bal przebierańców za truskawkę. <laughs> No i ja byłem piratem. Tak 90% facetów w tym czasie, nie? Dobrze, i popatrzcie, tak piękny koktajl. Na sam wierzch tego koktajlu wrzucamy oczywiście truskaweczki. Jeżeli macie dużo tych truskawek, to możecie dać więcej. Jeżeli nie, no to możecie dać mniej. Ciul. Do tego jeszcze limonkę. Możecie jeszcze dać więcej. Pamiętajcie, że to nic nie szkodzi. Czuć tą wódkę?
Nie.
Nie czuć. Będziesz piła?
Mhm.
Dobra, jeszcze zanim się pożegnamy tym pięknym koktajlem, to jeszcze spróbujemy. O! O! Kurczę, więcej cukru mogłem dodać.
Dodajcie więcej cukru.
No, ale to jest właśnie coś takiego, co o, raz w roku na pewno. Masz, a, chcesz?
Mhm.
Chodź. Jak?
Więcej cukru.
Więcej cukru, nie?
Ile dałeś?
3 łyżeczki.
4, 5, 6.
4, 5 może nawet. Nie no, 6 nie.
Dla mnie 6.
A jak ktoś ma cukrzycę, to... Powiem wam tak, że jeszcze gdybym miał trochę lodu, to bym do tego kruszonego lodu wrzucił. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Dziękuję bardzo, życzę smacznego. No i po więcej przepisów na takie rzeczy. I nie tylko, zapraszam na Facebooka, stronę Kocham Gotować. Do zobaczenia.